Siema, mamy kolejny dzień. Zaraz ruszam na poszukiwania, spakuję sprzęt. No i powoli będziemy się przemieszczać do miejscowości obok. Płynie tam fajna rzeczka. Zobaczycie to zresztą za chwilę. Więc do zobaczenia za moment. Dojechaliśmy do miejsca, w którym zamierzałem szukać, ale prawdopodobnie rzeczka już wyschła. No niestety. Sprawdzę to jeszcze dokładnie. Może gdzieś miską uda się coś przepłukać. Jak nie, to po prostu pojedziemy w jakieś inne miejsce. Zobaczymy. Dotarłem na miejsce. Okazuje się, że troszkę wody jest. Ciężko będzie tutaj ustawić płucznię, ale może spróbuję na końcu tego przepustu. Piękny stary przepust, budowany z kamienia. Rzeczka ogólnie jest bardzo skromna. W ostateczności po prostu pójdę pozbierać materiał. Tutaj już sobie przygotuję płucznię, spiętrzę wodę i myślę, że będzie dobrze. Już na samym początku ślad po może kiedyś jakimś innym poszukiwaczu, chociaż raczej prawdopodobnie stary szpadel, który wyrzucił jakiś no niezbyt rozsądny człowiek do strumienia, bo nie był mu już potrzebny. Albo po prostu rzecz po budowniczych tego oto przepustu.
Woda się powoli spiętrza. Poczekamy. W tym czasie przejdę się tunelem na drugą stronę i zobaczymy, co znajdę po tamtej stronie. Może w środku będą jakieś ciekawe napisy albo inne jakieś znaleziska. Bardzo ciekawe, taki wielki kamień. Woda przesunęła. Że nawet będzie tak, że przeniosę się na tą stronę. Wszystko zależy od tego, co tutaj znajdę. O, widzę ciekawe miejsce. Bardzo duży uskok. Można by było tutaj spróbować. Tylko jak tutaj spiętrzyć wodę? To może być dość trudne. Ale ogólnie bardzo piękne, piękne, piękne miejsce. Widać, że też tutaj sporo woda płucze. Przy wyższych stanach mogłoby być bardzo ciekawie. No zobaczymy. Na razie zostanę tam, gdzie jestem. Postaram się wybrać jakąś drobinę materiału. Wiaderko 2. Zobaczymy. Wracam.
Woda w płuczni już płynie. Na razie przepływ jest troszkę może mały, ale nie ma się co śpieszyć. Na spokojnie. To nie jest praca na akord. To w ogóle nie jest praca, to jest hobby. Dobrze. Powoli zabiorę się za zbieranie materiału, który będę puszczał na płucznię. Szkoda tylko, że nie wziąłem sitka. Przy tak małym przepływie byłoby bardziej efektywne to płukanie. No ale nic, będę raczej używał pompy, więc nie ma tragedii. Zawsze coś tam się dzięki niej przesieje, a resztę jakoś tam sobie już damy radę. Znalazłem takie miejsce. Kawałeczek w górę od mojej płuczni. Jest tutaj bardzo dużo takich stopni i są stare korzenie. Wszystko to prawdopodobnie działa jak płucznia, więc zamierzam wejść tutaj sobie z pompą i z takich miejsc jak to, czy to, czy tamto, wybrać jak najwięcej materiału, który potem puszczę przez płucznię i wtedy zajmiemy się już czyszczeniem. Dobrze, biorę się do pracy.
Bierzemy się za czyszczenie materiału. Troszkę wody do wiaderka. Łapiemy za tył płuczni, żeby nic tam nie uciekło. Niech woda się zatrzyma. No może być ciekawie, już widzę coś naprawdę fajnego. Schowamy do buteleczki. Troszkę sobie podniesiemy poziom wody, żeby tak szybko nam nie uciekła. I czyścimy. Ok, płucznia gotowa. Niech sobie wyschnie, żeby nie był mokry plecak.
Guma czysta. Materiału nie ma dużo, ale żeby dokładnie go sprawdzić, zrobimy to na dwa razy. Pierwsza łopatka miski. Jeżeli szukamy kamyczków, warto jest często zaglądać do miski. Obejrzeć, czy czasami nie mamy czegoś ciekawego na samym początku. Ja się pakuję i wracam na działkę. Jeszcze tylko zagarnę moje dziury. Zlikwiduję ślady mojej obecności tu. I za chwilę ruszamy wybrać to, co udało się uzyskać i pokażę Wam efekty dzisiejszego płukania. Niestety są mizerne, ale i tak było fajnie. Nie o to chodzi, żeby nazbierać, tylko o to, żeby szukać. Przyjechałem jeszcze w jedno miejsce, jest w sumie po drodze. Jest to taki rów rzeczny. Widzę tutaj trochę żwirowego materiału. Zamierzam sobie tutaj wpaść z miską z tamtego miejsca, wybrać chociaż troszkę łopatką i zobaczymy, może coś wyjdzie. Wtedy najwyżej wrócimy tutaj z płucznią i rozstawimy się na dłuższe płukanie.
Jest bardzo dużo małych kwarców. Niektóre są troszkę zabarwione na niebiesko. No i jest obiecująco. Patrzymy dalej. Miejsce jest bardzo obiecujące. Jest sporo czarnego piasku. Jakiś granacik malutki, bo malutki, ale też się przewinął. Trzeba tutaj będzie wrócić. Taki jest efekt dzisiejszej zabawy. Nie jest tego dużo, ale te dwa pomarańczowe bardzo mnie ciekawią. Zobaczymy w domu, gdzie mam na pewno sprawdzony kwarc, twardość, przeliczymy masę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, to do następnego i przypuszczam, widzimy się za tydzień.